Dobra, jesteśmy z powrotem. Jedną grę zagrałem. Znaczy w sumie dwie. No więc tak. Jeszcze wystarczą trzy wygrane i jest, w końcu będziemy mieć te, te jedenaście tysięcy. W końcu, w końcu, w końcu, w końcu. I będzie fajnie. Pamiętajcie o lajku i, su- i, subsk- i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Masz. Dobra. Ship strzelił gola. Race. Race. Czekaj, nie, ta wygrana i chyba jeszcze jedna. Ło! Tak, tak. Ta wygrana i jeszcze jedna. Wygrana. But I can sure make it snow. Masz. Dobra, albo nie. Oj, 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 oj. Bombkę postawi. Poleci na niego, on ją zabija, dobra. To jest głupie, że jak się zabije bombę, to ona też wtedy wybucha. Ale zaś nie na niego. Okej, gol. Dobra, i teraz wbijemy. O, już jest wygrana. Głupi jestem. I teraz co jest? Ym... A nie, jedna, sorry, pomyliłem się. Aha, przecież. Mogę grać solo i jedna gra wygrana. I będzie fajnie. Bo będzie coś fajnego. <laughs> Ja myślałem, że tutaj ktoś jest, bo mi tak jakby się tak wydawało, że tam coś wystaje stamtąd. Cyk. Dobra, nikt nie trafił. To niedługo będą odcinki z muzyczką w tle, więc będzie fajnie. Będzie spoko. O, Surge, więc ja od niego idę. Może. Nie, to najpierw idę na skrzynię. O nie. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Hop, hop. C- Dawaj, no cyk. Jest. O, nie, ile on ma? osiem czy sześć? sześć. Ło! Piper, nie! Proszę, suj.
Ło! sto sześćdziesiąt H P. Siedmiu jest. Teraz by był przypał, jakbym umarł. Mocny akurat. Oj, tą postać bym chciał wydrobić. Tą Amber. Amber. Amber to Amber. Tą fajną. Dobra, wyjdę już chyba. Shadow tam jest jakiś. Dawajcie, zabij go. Jezu. Nie wierzę. Edgar niby taki dobry, a nie umiał pokonać bossa. Bota, no. Bota czy tam bossa już nie. O, akurat się przy mnie respi, więc głupio by było, gdybym zginął przez niego. Dobra, teraz... Dobra, nie. Nie wygram tego. Kurde, jeszcze jedna wygrana. dziewięćdziesiąt osiem, dwa pucharki, najgorzej. Dobra. Niech chociaż wyleci ten Mortis lub ten Kiełek lub Byron. Bo te konto jest naprawdę fajne. Ja bym chciał mieć dużo postaci na nim. W tym koncie. Ale... I wpadajcie na moje nowe konto też, Szczypek Sak na YouTubie. <laughs> Tam musicie podgłaśniać na fulla, bo nie chcąc dałem cichy głos na jednym odcinku. Na takim... <laughs> O Boże, to było głupie. Nie! Speak! Spierniczaj. O, nie, to ja powinienem spierniczać. O, nie! O, darmowy cube. Pewnie to ktoś będzie. Jak zostawił darmowego cube'a. Nie, nie ma nikogo. Dobra, ja się przez chwilkę będę kampić. Po tego Hyper Cube'a tam nie idę, no nie chcę. Siedem zadymiarzy dalej. In the on the day. A zróbcie już tych czterech i będzie fajnie. Oj, i dawaj bot, zabij tego Byrona. Wierzę w ciebie, bot. Cyk. Hop. Omijemy się, cyk, ty polecisz do burzy. Ja tak, hop, nie macie. Zabijemy sobie jego. To będzie, dobra, już, już w sumie możemy to przegrać, ale ja wolę grać dalej.
Dobra, mogę już to przegrać. Kij z tym. Ważne, że już to mam. dziesięć k. jedenaście k. Boże! Mylę się ciągle. Dobra, Megabox. Piątka, jak zwykle nic. No więc, jeżeli spodobał wam się odcinek, nie zapomnijcie o łapce w górze i subiku, bo jak będzie subik, to właśnie kupuję, patrzcie, jakby, jak dobijecie na tym kanale trzydzieści subskrypcji, to kupuję karnet. Ten. Ten. Czekajcie, bo komuś telefon chyba dzwoni. Mi. Czekajcie. Gdzie mam telefon? Ja nie mogę. Nie dość, że nie wiem, gdzie mam telefon, to mi jeszcze ktoś coś dzwoniło. Ja. Teraz trzeba dzwonić. Dobra, to elo, ja kończę już. <laughs> Siema.